Talenty to konkurs inspirowany uzdolnioną młodzieżą z pomysłem na życie. W tym roku odbyła się siódma edycja Talentów. Konkurs odbył się 9 listopada. Organizatorami byli Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna i Powiatowy Urząd Pracy w Policach.
Nam zależy na tym, żeby właśnie młodzież chciała pokazać to, co ich pasjonuje, to, co im sprawia przyjemność, to, co potrafią robić najlepiej w tym momencie też i też stworzyć warunki do tego, żeby pochwalili się, pokazali to innym, bo myślę, że to też jest takie budujące, popatrzeć, co inni robią, jak to robią.
Inspiracją w 2010 roku była młodzież badana pod kątem predyspozycji zawodowych. Wówczas uczniowie ujawnili wiele praktycznych umiejętności, pasji i zainteresowań. Konkurs organizowany jest dla gimnazjalistów ze szkół oraz ośrodków specjalnych i wychowawczych z terenu powiatu polickiego. Talenty to możliwość prezentacji własnych uzdolnień przed szerszą publicznością, przed rówieśnikami i przedstawicielami lokalnych instytucji. Paweł i Kuba mają wspólną pasję – to pływanie.
Daje mi to dużą radość i satysfakcję z tego, że mogę się chwalić swoimi wynikami i mogę wygrywać zawody.
Z tatą pierwszy raz poszedłem na basen w przedszkolu. Strasznie mi się spodobało. Potem zacząłem trenować trochę piłkę nożną, ale jednak musiałem przestać i zacząć pływać, bo po prostu do tego mnie cały czas ciągnęło. I dzięki tacie wszystko zawdzięczam, on mi cały czas w tym pomaga i on mnie do tego motywuje. Wszystko daje mi cały czas radość, wstawanie o czwartej to jest jednak męczące, ale ja już tego nie odczuwam, przyzwyczaiłem się i naprawdę jestem z tego bardzo zadowolony.
W konkursie wzięło udział 67 uczestników z 10 placówek oświatowych z terenu powiatu polickiego. Wśród utalentowanych była Alicja Warzoszczak, która od najmłodszych lat lubi śpiewać.
Różne teledyski. Bardzo mi się to podobało. Szczerze mówiąc, nie wiążę z tym jakiejś dalekiej przyszłości, ponieważ jest tyle ludzi, którzy potrafią to robić i nie mam gwarancji, że faktycznie się na czymś takim wybiję. Co mi to sprawia? Satysfakcję przede wszystkim. Mogę się na tym tak wyżyć, mogę po prostu poczuć, że żyję i mam satysfakcję z tego, kim jestem i czuję, że właśnie po to człowiek się rodzi, żeby się odkrywać.
Impreza odbyła się w ramach 8. Polickiego Tygodnia Kariery, który ma na celu prezentację pożądanych zawodów i możliwości wsparcia w podjęciu zatrudnienia.
Zlikwidowane zostały zasadnicze szkoły zawodowe, gdzie było kuźnią właściwie tych przygotowania do zawodu i dlatego potrzebujemy elektryków, mechaników samochodowych, potrzebujemy nawet krawcowe, potrzebujemy zegarmistrzów, szewców. To, co jest nam możliwe, to dajemy, dlatego mamy te otwarte dni Powiatowego Urzędu Pracy, gdzie osoby bezrobotne mogą też otrzymać dotację na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej właśnie w tych zawodach, których wymieniłem przed chwileczką.
W konkursie pierwsze miejsce zajęła Joanna Misztalska z Gimnazjum nr 1 w Policach, drugie Marcin Mordal z SOSW w Tanowie. Na trzeciej pozycji znalazła się Maja Dobrut z Gimnazjum nr 6 w Policach. Ponadto wyróżnienie zachodniopomorskiego kuratora oświaty otrzymali m.in. Jakub Ziarkiewicz i Paweł Leśniewski z Gimnazjum nr 3 w Policach.